Akasaka, koniec pracy. Skończyłem o 23. A także od 17 do 23 dzisiaj. 6 godzinek. Nie tak źle. Mimo tego, że u nas jest Wigilia, to tutaj u mnie w pracy przynajmniej no nie było nic. Przed jakiś jeszcze jegomość w czapce Mikołaja, ale to chyba już za późno na Mikołaja, bo to Mikołaj to był szósty. No cóż, poza tym, że leciały sobie same jakby kolendy, że bez słów sama muzyka leciała, to no i deser miał napisany Merry Christmas. To dzień jak co dzień. Dzisiaj jedyne co było nadzwyczajne, no to ludzie stali w kolejkach po to, żeby sobie kupić ciasto na święta. Dziewczyna mi wysłała zdjęcie, też mnóstwo ludzi się ustawiało. Także tak, u nas karp czy coś, tak, a u nich, a tutaj ciasto. No, bardzo, bardzo fajny zwyczaj, nie mówię, że nie. Na tym kończę dziś. Jutro może coś lepszego nagram. Dzięki. Szczęśliwego nowego roku.
Tak, nowego roku.
<laughs> Szczęśliwego.
Szczęśliwego.
O.
Nowego roku.
Jest, jest. Jest. Dobrze powiedziała szczęśliwego, prawda?
It's easy to say nowego roku.
Tak, tak.
It's like Japanese.
Tak. Teraz, gdzie jest to? Doko? Shinjuku? A, ja się teraz się boję. No nie wiem, gdzie jestem. Tak się zajmuję tym wszystkim. Jest tyle ludzi, tyle ludu, że...
No, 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 my face is
Że no, nawet nie ma gdzie za bardzo jak nagrywać. Nie lubię tego miejsca. I no, powiem szczerze, nie wiem, czy chętnie będę kiedykolwiek nagrywał, ale zobaczymy wszystko. Co i jak. Mingdziang.
Hello.
Dzień dobry. Dobry wieczór. Tak jak wcześniej, mamy nowy rok. Teraz będziemy szli do domu Mikazy, żeby zobaczyć, jak to jest na ten nowy rok. Właśnie byliśmy kupić prezenty na naszą rocznicę, która będzie 7 stycznia, o ile pamiętam dobrze. Ja oczywiście, że pamiętam dobrze. Trochę poszliśmy razem kupić te rzeczy, tak żeby wiadomo, żeby to dobrze wykorzystać później, żeby nie było jakichś niechcianych prezentów, jak to bywa. Już wam pokażę. O. Trochę kupiliśmy. Wciąż. Ale będzie to dobrze wykorzystane prezenty i pieniądze. Ja dostałem głośnik do komputera. Mikaze dostała zestaw typu do kawy.
Kabe.
Kawa.
Kaba.
Później może pokażemy, nie? A to miserne.
Yes.
Tak, później zobaczymy. Że teraz wracamy do domu i tam będę nagrywał resztę. Dzień dobry w nowym roku.
Nowego roku.
A przyjechaliśmy do stacji, nie do stacji, do świątyni, gdzie idziemy na nowy rok. Podobno się pomodlić i tam zobaczyć. Jest trochę ludzi, ale nie jest tak źle, przynajmniej z tego co widzę. Nie wiem, jak to duże to jest. Pierwszy raz tak w ogóle coś takiego robię. Także teraz ponagrywam trochę, zobaczymy, ile nam to zajmie. Idziemy złożyć jakąś tam ofiarę, bla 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 oczywiście. A potem lecimy do jakiejś restauracji, żeby coś zjeść.
じゃん。
甘酒、甘酒です。
Us.
じゃこロッケ。御朱印あるよ。
うん。行こう。
Let's go first.
<clears throat> Jesteśmy teraz pod miejscem, gdzie się zbiera tak zwany goshuin. Są to specjalne karty, kartki napisane przez świątynię, <clears throat> którą się wkłada do takiego specjalnego zeszytu. I są różne style. Można dostać takie, które są od razu napisane, tak jak ten, który przed chwilą wam pokazałem. Są też takie świątynie, gdzie oni piszą to odręcznie i dają wszystkie znaczki, wszystko sami od początku. No ale jasne, że jak jest nowy rok, <clears throat> ludzi jest w pierony, także no wiadomo, że to wszystko przygotowane. Były 4 do wyboru, ja wybrałem sobie taki, który mi się najbardziej podobał. Kosztuje to 500 jenów, czyli jest to też nazywane jako zabawa dla dorosłych, ponieważ no hobby dla dorosłych, mimo wszystko kosztuje to trochę pieniędzy. Świątyni jest bardzo dużo. Praktycznie większość robi te kartki, także zebrać dużą ilość to jest dużo pieniędzy. Już 500 jenów niby mało, no ale jak już mam 6, no to już się zaczyna robić kwota. No ale mimo wszystko bardzo to lubię, bo jest to jakby pamiątka z miejsca gdzieś, gdzie byłem.
Jesteśmy teraz w miejscu, gdzie zjemy sobie sobę. W sumie przyszliśmy tutaj trochę tak, żeby zjeść śniadanie o godzinie 11:24, ale też żeby się trochę schronić przed deszczem.
11?
11:24 mincią.
O, dobrze.
O, dobrze. I będziemy jeść sobę. I nie wiem, czy to jest jakiś taki custom, żeby zjeść, ale chyba nie. Zaraz Mikaza nam wytłumaczy pewnie. Teraz na wejściu zamówiliśmy sobie przez automat. Po prostu jak klikamy co chcemy, wkładamy pieniążki, wychodzi kupon i kelner przychodzi do naszego stolika i zabiera od nas rzeczy. Te, któreśmy zamówili karteczki i później nam pani przyniesie jedzenie. Super.
Smacznego.
Smacznego. I na tym właśnie kończy się pójście, wizyta w świątyni na Nowy Rok. Poszliśmy tutaj 2 stycznia. Mimo wszystko tego było dużo osób. Pojechaliśmy do świątyni w Chofu. Niestety nie pamiętam, jak się nazywa. Jak będę pamiętał, to gdzieś tutaj wrzucę tą nazwę. Czy to różniło się czymś poza takim normalnym pójściem do świątyni? No nie. Poza tym, że było dużo ludzi, była zupełnie inna atmosfera. To fajnie było to jakby przeżyć, zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Z takiej perspektywy trochę osoby z Europy. Bardzo fajne przeżycie. Bardzo dobrze się bawiłem. Kupiliśmy omamori. Jest to tam na dobre życie, czy po prostu na bycie zdrowym. <laughs> Ja mam niebieski, Mikaze ma różowy. Także dziękuję bardzo za oglądanie i poświęcony czas. Trzymajcie się, ja.